Słuchajcie, nie uwierzycie, jaki samochód znalazłem, który jeździ po drogach publicznych i jak najbardziej wygląda wszystko na to, że jest wszystko w porządku. Zobaczcie sobie, piękna E trzydzieści sześć w kompakcie. Troszeczkę rdzawie, że ty, ale nie jest źle. To wszystko się zrobi. Siateczka, szpachelka. No. W środku nie widać nic, bo koła są jakieś. Dobra, tutaj też jest troszeczkę zjedzona, ale wygląda na to, że całkiem, całkiem w porządku. Samochód ma chyba trzydzieści parę lat. Słuchajcie, to jest nie do wiary, takie auta jeżdżą po drodze. Gość sobie tu przyjechał, elegancko zaparkował samochód. Jak gdyby nigdy nic. Super, stoję. Jadę. No, lustereczko zbite. A to nic, lusterko jest, jest. To mandatu nie dostanie. To, że zbite, to nie ma znaczenia, tak? O, troszkę potuningowany. Nie no, jest petarda. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego samochodu. Chętnie można byłoby z nim porozmawiać. Jakie plany remontowe na ten samochód. Trzymajcie się, hej.